Witajcie kochani, rozpoczynamy kolejny dzień z naszym Panem Jezusem Chrystusem, karmiąc się Jego Słowem. 7 rozdział Ewangelii Łukasza, czytamy od 11 wersetu. A nazajutrz Jezus udał się do miasta zwanego Nain i szło z nim wielu jego uczniów i mnóstwo ludzi. A gdy zbliżył się do bramy miasta, właśnie wynoszono zmarłego, jedynego syna matki, która była wdową. Towarzyszyło jej mnóstwo ludzi z miasta. Kiedy Pan ją zobaczył, ulitował się nad nią i powiedział do niej: nie płacz. Potem podszedł i dotknął mar, a ci, którzy je nieśli, stanęli i powiedział: młodzieńcze, mówię ci, wstań. A ten, który był martwy, usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. Wtedy wszystkich ogarnął strach i wielbili Boga, mówiąc: wielki prorok powstał wśród nas oraz Bóg nawiedził swój lud. Bóg nawiedził swój lud. Co my widzimy? Widzimy Jezusa, widzimy uczniów, widzimy tłumy. Jezus idzie do nowego miasta i co zastaje na wejściu? Żałobę, pogrzeb, śmierć i dramat. Matka, która nie ma męża, której jedyny syn umarł, która zostaje wdową, zostaje sama, zostaje spisana na straty wobec ludu, bo taka wdowa, ona nie mogła nic. Ją się musiał ktoś zająć, ona żebrała na ulicy albo służyła w jakiś inny sposób, ale taka kobieta była w bardzo tragicznym położeniu. I Jezus idzie do nowego miasta i co widzi? Śmierć. Ale jego śmierć nie jest w stanie powstrzymać. I Jezus czyni cud, czyni znak, potwierdza swoje bóstwo, potwierdza to, że On przyszedł jako ten, który daje życie. On odmienia sytuację całkowicie. Na chwałę Ojca. I to samo On robi w naszym życiu. Być może teraz wchodzisz w jakieś sytuacje, które zaczynają się trudno, ciężko, dramatycznie. Na pewno nie jest to tak dramatyczna sytuacja jak ta, o której czytamy. Dlatego umocnij swoje serce, bo Jezus Chrystus z każdej beznadziejnej sytuacji wyprowadzi chwałę dla swojego imienia. Dla nas ta sytuacja jest beznadziejna, ale dla Niego była to okazja do tego, żeby zamanifestować sobą Ojca, żeby ukazać ludziom, jaki jest Bóg, żeby potwierdzić swoje bóstwo, by ludzie w Niego uwierzyli, by potwierdzić to, co zostało o Nim napisane. On to czyni z miłości do nas, byśmy my dzisiaj mogli czytać i wierzyć w Niego.
On ulitował się nad tą kobietą. On ją ukochał. I On nas prawdziwie kocha, bo On przyszedł po to, aby zbawić, aby nas ocalić. On jest wszystkim i On nas do tej relacji wzywa, do relacji z samym sobą. On nas zaprasza, byśmy mieli życie przez Niego. I to się właśnie tutaj dzieje. Chłopak był martwy, a żyje. I tak samo Chrystus ożywi ciebie, ożywi każdą sytuację w twoim życiu. Ożywi wszystko, jeśli Go do tego zaprosisz. Jeśli Go zaprosisz do swojego serca, do swojego życia. Jeżeli Mu się poddasz, jeżeli Mu zaufasz, jeżeli za Nim pójdziesz. Co czytamy dalej? O tym wszystkim jeszcze i rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. O tym wszystkim oznajmili Janowi też jego uczniowie, Janowi Chrzcicielowi. A Jan, wezwawszy dwóch spośród swoich uczniów, posłał ich do Jezusa z zapytaniem: czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy mamy oczekiwać innego? To jest bardzo ważne. A gdy ci mężczyźni przyszli do niego, powiedzieli: Jan Chrzciciel przysłał nas do ciebie z zapytaniem, czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy mamy oczekiwać innego? A w tym właśnie czasie wielu uzdrowił z chorób i dolegliwości i uwolnił od złych duchów, a wielu ślepych obdarzył wzrokiem. Jezus więc odpowiedział im: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co widzieliście i słyszeliście. Ślepi widzą, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli z martwych wstają, a ubogim głoszona jest Ewangelia. A błogosławiony jest ten, kto się nie zgorszy z mojego powodu. Jan siedzi tutaj w więzieniu i posyła dwóch swoich uczniów, aby oni się upewnili, czy on jest Mesjaszem, czy Jezus jest Mesjaszem. Dlaczego Jan to robi? Myślę, że Jan to robi dlatego, że całe swoje życie poświęcił, aby zapowiadać przyjście Mesjasza. A kiedy już słyszał o tym, że Mesjasz chodzi na świecie, że chodzi po ziemi, nagle zostaje wtrącony do więzienia. I Jan jest doskonale świadomy tego, co się dzieje. On sam w Ewangelii Jana mówi: ja się muszę umniejszać, aby on mógł wzrastać, bo tu o niego chodzi, a nie o mnie. I Jan się uniża, uniża, uniża do takiego stopnia, że przychodzi Herod, wsadza go do kicia i on siedzi w więzieniu. I wiecie, jak działa więzienie. W więzieniu jest ciężko. Z jednej strony słyszysz wszystkie rzeczy. Ho, umarli z martwych wstają, chorzy wstają, są zdrowi, chromi są uzdrowieni, ślepi widzą. A z drugiej strony Jan prorok siedzi w więzieniu. I on, żeby mieć pewność, żeby uspokoić swoje własne serce w tej ciężkiej, dla niego bardzo trudnej sytuacji, on posyła dwóch swoich uczniów.
Aby oni poszli do Niego z zapytaniem. Ponieważ dla Jana liczy się tylko jedno. Czy on wypełnił swoją misję? Czy to jest aby na pewno ten Mesjasz? Czy on siedzi w tym kiciu naprawdę za wiarę? Czy może on się pomylił? To są wątpliwości. On cały czas tam jest walka. Jan siedział w więzieniu i w więzieniu było ciężko. Nam jest łatwo to czytać. No my czytamy werset. No Jan siedział w więzieniu. Albo Paweł siedział w więzieniu. Oni w tym więzieniu przeżywali dramaty swoje. Przeżywali wątpliwości, przeżywali walkę, przeżywali ataki złego, przeżywali ataki fizyczne. No wszystko. Dlatego Jan tutaj posyła dwóch swoich uczniów z zapytaniem do Chrystusa, aby się upewnić, aby swoje serce utwierdzić. On robi jakieś działanie. I co ci uczniowie robią? Idą, pytają, a Jezus nie daje im odpowiedzi wprost. Dlaczego? Ponieważ Jezusowi chodzi o naszą wiarę. I On im mówi, popatrzcie na to. To robię, to robię, to robię. To jest napisane, to jest napisane, to jest napisane. Sami możecie rozeznać w swoim sercu i sami możecie podjąć decyzję. Ja was nie zmuszam. Ja jestem. I te słowa. A błogosławiony jest ten, kto się nie zgorszy z mojego powodu. I to są słowa umocnienia dla Jana i dla każdego z nas. Bo niezależnie od tego, w jakim pierdlu siedzisz, co jest ciężkie, jak cię boli, czy masz siłę, czy jej nie masz, czy świeci słońce, czy pada deszcz. On jest. On cię prowadzi. On jest przed tobą, za tobą, obok ciebie i w tobie. A błogosławiony jest ten, kto się mną nie zgorszy, kto się nie zgorszy z mojego powodu, kto ode mnie nie odstąpi, kto nie ulegnie trudom i przeciwnościom. On buduje swojego kuzyna. Jan jest gościem, który całe swoje życie oddał Chrystusowi i poświęcił swoje życie, aby przygotować mu drogę. Dalej Jezus będzie mówił o Janie, ale o tym będziemy mówić już jutro. Ale chodzi o to, że Jan wypełnił swoją misję. I ktoś by mógł powiedzieć, no tak, ale skoro Jezus chodził po świecie, dlaczego On go nie uwolnił z tego więzienia? Dlaczego? Bo Jan wykonał swoją misję. I on wrócił do Ojca.
Z cudami i znakami, które dzieje Jezus, to nie jest tak, że one są na ludzką modłę i zawołanie. Jezus czyni znaki i cuda według swojego ducha, według swojej woli, tak jak On to zapowiedział, przewidział dla chwały swojego majestatu. On objawia swoją chwałę w taki sposób, w jaki chce. Tu nie ma tak, że Jezus każdego chorego, którego spotkał, uzdrowił. Bo jakby tak było, to Jezus nie robiłby nic innego, tylko po całym świecie chodził i uzdrawiał. A uzdrowienie było środkiem do celu, którym jest Jezus. Do tego, żeby oni uwierzyli w Niego, aby otworzyli swoje serce, aby Mu zaufali. To nie jest jakiś protip, który ty dostajesz w plecaku, kiedy uwierzysz jako swoje wyposażenie, czy jako pakiet. Pakiet wiary, w pakiecie dzieła krzyża jest uzdrowienie. To jest bujda ze Stanów Zjednoczonych. Jezus Chrystus czyni znaki i cuda, aby zareprezentować sobą i tymi znakami chwałę Ojca. Ale On dzisiaj również czyni znaki i cuda w taki sposób, w jaki chce. I tak jak się wiele osób kłóci w kwestii uzdrowienia, że Bóg zawsze uzdrawia albo Bóg nigdy nie uzdrawia. W obydwu skrajnościach jest zawsze śmierć. Bóg uzdrawia zawsze tak, jak chce i kiedy chce. Bóg reprezentuje, Bóg czyni zawsze rzeczy w taki sposób, aby objawiła się chwała Ojca. I pięknie o tym czytamy w Ewangelii Jana. I ta chwała Ojca objawi się tak, jak przewidział to Bóg. I często jest tak, że jeden zostaje uzdrowiony, chwała Bogu, inny zostaje uzdrowiony później, chwała Bogu, inny w ogóle nie zostaje uzdrowiony. Ale w tym wszystkim jest miłością i ludzie zmieniają się, kiedy go spotykają i głosi Ewangelię w swojej słabości i chwała Bogu, bo to Bóg przewiduje dla każdego z nas, jak ma się przez nas ta chwała Boża objawić. My nie możemy robić z siebie bogów. My mamy przyjść do Chrystusa i Mu całkowicie z serca zaufać, a On będzie w naszym życiu działał tak, jak chce. On nas prosi jedynie o to, abyśmy my Mu ufali. I właśnie ktoś tu by mógł mówić, no Jezus, On jest takim superbohaterem, to czego On tego Jana nie uwolnił? Przecież mógł. No mógł, ale to nie było w woli Ojca. Nie był na to czas. To nie było tak zaplanowane. To nie było do wykonania. To nie było działanie, które Ojciec zainicjował. Ale jak to? Przecież to Ojciec jest jakiś zły, skoro pozwala swojemu prorokowi umierać w więzieniu. Nie.
My widzimy, ojejku, śmierć to jest koniec, dramat. My widzimy i dzielimy, to jest dla mnie dobre, to jest dla mnie złe. A u Boga tak nie ma. U Boga każda sytuacja będzie służyć Jego chwale. Niezależnie, czy ty się cieszysz, czy płaczesz. Dlatego chodzi o to, by zaufać. Dlatego Słowo Boże mówi: w każdym położeniu dziękujcie. Dlatego Paweł pisze do Filipian, siedząc w więzieniu: radujcie się! Dlatego śpiewają w więzieniu z Sylasem, bo są wolni. Bo wiedzą, że są w rękach Ojca, a nie po to, żeby zmienić swoje okoliczności. My musimy zrozumieć to, że osoba Jezusa Chrystusa jest wszystkim i my już jesteśmy wolni. My już mamy wszystko. My już mamy Chrystusa. Więc czego ty jeszcze chcesz? Po prostu Mu zaufaj i idź za Nim. I nie pytaj, Panie, co możesz mi dać, tylko pytaj, Panie, czego ode mnie oczekujesz. To jest wiara. A błogosławiony jest ten, kto się nie zgorszy z mojego powodu. Jeśli Jezus ci nie wystarcza i cały czas coś próbujesz wyciągnąć z tej Ewangelii dla siebie, to zastanów się, za kim ty tak naprawdę idziesz. Bo Jezus jest wszystkim. Ojcze, dziękuję Ci i bardzo Cię proszę, umocnij naszą wiarę, umocnij nasze serca, umocnij nas w próbach i prowadź nas drogą Twojej miłości i świętości, drogą Twojego uświęcenia. Proszę Cię, Panie Jezu, o to. Prowadź nas tak, jak chcesz i czyń przez nas wszystko, co chcesz, według chwały Twego imienia, tak jak to zapowiedziałeś i przewidziałeś. My Tobie ufamy i do Ciebie należymy. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.